Cześć, nazywam się Arkadiusz Arkadikuss Woźniak i zapraszam was do obejrzenia nowego sto czterdziestego szóstego odcinka gamingowego przeglądu tygodnia. Tutaj od razu przyznaję się bez bicia, że musiałem wyjechać pod koniec tygodnia, więc nie byłem w stanie pokryć całego tygodnia, ale i tak coś niecoś się tu znalazło.
No, grubo, kurwa.
Na początek śmiesznostka na dziś.
What the hell? Oh, wait. What the fuck?
What's happening?
I lecimy z tematem. Od premiery Metro Exodus wiemy, że do gry zostaną stworzone dwa dodatki, The Two Colonels oraz Sam's Story. Dla przypomnienia, przygoda The Two Colonels odgrywa się w Nowosybirsku, a protagonistą dodatku jest pułkownik Chlebnikow, który jest ojcem Kiryła, którego znamy z głównej gry, a sama akcja dzieje się na około rok przed przybyciem Artiema. Ten dodatek pozwoli nam pozwiedzać właśnie te metro, którego mały fragment mogliśmy zobaczyć w głównej grze, a całość ma nam oddać klimat pierwszych dwóch części z klaustrofobicznymi tunelami grającymi główne skrzypce. Sam's Story, jak sama nazwa wskazuje, pozwoli nam wcielić się w znanego nam towarzysza Sama, który szukając drogi do Stanów Zjednoczonych ląduje we Władywostoku, które zniszczone zostało przez tsunami. Ten dodatek z kolei będzie miał otwartą strukturę, tak jak pierwszy czy drugi rozdział Exodusa. Okej, przypominajkę mamy za sobą, no to właśnie czas na bombę tego tygodnia. T H Q Nordic potwierdziło pracę nad nową grą w uniwersum Metra, a grę zapowiedział nikt inny jak sam szef studia na spotkaniu z inwestorami. Co prawda prace są na bardzo wczesnym etapie, a większość zespołu zajmuje się dopieszczaniem dodatków, niemniej wizja powstawania kolejnej części bardzo, bardzo cieszy. A skoro już przy T H Q Nordic jesteśmy, to studio zapowiedziało też pracę Volition nad kolejną częścią jednej z najbardziej popieprzonych serii w grach, Saints Row pięć. Tak naprawdę szczegółów nie ma, poza tym, że to nie ma być spin-off, tylko pełnoprawna, pełnowartościowa gra. Pytanie jednak, czy wróci do takiej chociażby trójki, mówię korzeniami, czy też będzie już z udziwnieniami jak w czwórce. Osobiście wolałbym trójkę, czwórka była spoko, ale co trójka to trójka. Od czasu afery ze zwolnieniem z Konami Hideo Kojimy, czyli między innymi z porzuceniem P T, które okazało się być Silent Hillem, na temat tego I P była kompletna cisza i właśnie w minionym tygodniu coś się zmieniło. W sieci pojawiła się informacja, że z końcem lipca Konami złożyło wniosek rejestrujący nowy znak towarowy, zastrzegając nazwę Silent Hill. Początkowo wszyscy heheszkowali, że właśnie powstaje nowa maszynka pachinko, ale jak się okazuje, ten znak towarowy jest związany, cytuję, z grami wideo oraz grami z sieciowymi elementami. Czy coś z tego wyjdzie? Nie wiadomo. A może Konami po prostu zabezpiecza sobie tytuł i będzie go miało dalej w... Kto wie.
Capcom rozpieszcza nas remake'ami Resident Evil, jednak w przypadku Dino Crisis wciąż cisza. Od czego jednak są moderzy i twórcy niezależni? Dla tych, którzy tęsknią za przerośniętymi gadami, ekipa z Team Arklay tworzy swój Dino Crisis Remake. Całość tworzona jest na silniku Unreal Engine cztery. Przed zapaleńcami jeszcze wiele roboty, ale już dzielą się swoimi postępami na tubie. Cóż, trzeba trzymać za nich kciuki i mieć nadzieję, że Capcom projektowi nie zrobi pod górę. Wciąż pozostając w klimatach survival horrorów, których na rynku ostatnimi laty się za wiele nie pokazuje, smaczek dla fanów gatunku. Daymare tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem to projekt twórców, którzy jako pierwsi pomyśleli o remake'u Resident Evil dwa, z których to Capcom podłapało pomysł. Jako że projekt został zamknięty właśnie za pośrednictwem Capcomu, twórcy Invader Studios postanowili stworzyć coś totalnie własnego, czego efektem jest właśnie Daymare tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. I co ciekawe, na tytuł nie będzie trzeba długo czekać. Premiera już w tym roku, za miesiąc, siedemnastego września na pecetach. A w grze zombie, szukanie znajdziek, rozwiązywanie zagadek i brakujące zasoby. Co prawda grafika prezentuje się troszkę pastgenowo, ale i tak całość wygląda i zapowiada się nieźle. Jeśli nie będzie to wycenione jak tytuł triple A, to myślę, że sam się skuszę. Na dualshockers kropka com pojawił się obszerny artykuł mówiący o tym, że Quantic Dream, odpowiedzialny za takie gry jak Detroit Become Human, Heavy Rain czy Beyond Two Souls, już dawno chciało się odciąć od wyłączności dla Sony. Na dwa lata przed premierą ich ostatniej produkcji, czyli Detroit, toczył się proces odcinania od niebieskiej platformy, ale co ciekawe, firmy rozstały się w zgodzie, co zaowocowało wydaniem ich tytułów na pecety.
What's going on there? I see things at night. You look upset. Terrifying thing.
David Cage zapowiedział, że od teraz wszystkie tytuły tworzone przez Quantic Dream będą wydawane multiplatformowo.
Once Pandora's box is open, it can never be closed again.
No chyba że się trafi lukratywna oferta zrobienia czegoś na wyłączność, jak kasa się będzie zgadzać, to czemu nie? Mała, ale wygodna zmiana na Steamie. Na tej platformie teraz można nieco lepiej segregować tytuły. Nieraz zdarzyło się, że tytuły, które można kupić na Steamie, dawno temu ograne przez nas zostały na innej platformie i tutaj pojawia się problem.
All the games you love. fifty million of your closest friends. Trading, workshop, summer sales.
Steam bowiem lubi nam rekomendować tytuły, a jeśli poklikamy sobie na ignoruj czy tam nie chcę, algorytmy zapamiętują, że danej gry nie lubimy, czy danego gatunku nie lubimy.
It could be better. But sometimes you just want to kick it in the living room. There are lots of ways to play games in there.
Tyle, że my lubimy, ale już nie potrzebujemy drugiej kopii, ale jak najbardziej chcemy, by podobne gry były nam polecane.
But when you go in there, why should you have to make all new friends? Leave the internet behind?
I co wtedy? No właśnie platforma Gabena dodała teraz opcję zaznaczenia ograna na innej platformie.
And worst of all, give up all your favorite games. Well, no more.
Dzięki temu możemy raz na zawsze zignorować dany tytuł, nie wprowadzając jednocześnie algorytmów w błąd, że danego tytułu czy tam typu gier nie lubimy.
Now, you can bring Steam with you. Welcome to Big Picture, where Steam comes to your T V.
Proste i logiczne.
And with it, your life.
I na koniec nowy zwiastun Borderlands trzy od Gearbox Software. Film, który widzicie na ekranie, zatytułowany został Pogranicza są twoje i pokazuje nam ponownie zwariowany klimat gry, ale trzeba przyznać, że trójeczka zapowiada się naprawdę przesoczyście. Premiera trzynastego września. Ja was zostawiam ze zwiastunem i do usłyszenia za tydzień.
What's up?
Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Chudzisław. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem czy udostępnianiem, zapraszam również właśnie na mój profil na Patronite. Wiele nie trzeba, a wszystko cieszy. A jeśli chcecie mnie wesprzeć jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia następnym razem.